Dzień dobry. Opowiem Ci dzisiaj pewną historię. Żył sobie wróbelek, który mieszkał w parku. Miał tam wszystko, czego potrzebował. Drzewa, okruszki. Oglądał ludzi, miał kontakt z innymi ptaszkami. Był zadowolony ze swojego życia, dopóki nie zobaczył w pobliskim stawie łabędzia. Ten dostojnie pływał po wodzie, każdego podziwiał, dokarmiał. Wróbelek pomyślał, że on też chciałby być łabędziem, bo on ma lepiej w życiu, jest piękniejszy. Porozmawiał o tym z nim, ale łabędź powiedział, że czuł się najszczęśliwszy, dopóki nie spotkał papugi. Ona była według niego taka piękna, kolorowa, żyła z ludźmi, rozmawiała z ludźmi. Wszystko miała. Wróbelek pofrunął więc do papugi, przycupnął na parapecie i zapytał o to. Ona powiedziała, że była szczęśliwa, dopóki nie zobaczyła pawia. On spacerował tak dumnie, tysiące ludzi go podziwiały. Miał więcej niż ona. Wróbelek czym prędzej pofrunął do pawia. Powiedział mu, chcę być taki jak ty, żyć tak jak ty. Na to paw odpowiedział, ja nie chcę już być zamknięty. Nie chcę żyć w tej klatce. Nie chcę, żeby ludzie mnie zaczepiali, oglądali. Ja chcę żyć tak jak ty. Ty jesteś wolny. Pragniemy tego, czego nie mamy. Gonimy za wyobrażeniem szczęścia. Porównujemy się nieustannie do innych. Nie doceniamy tego, co mamy, bo zawsze gdzieś obok, u kogoś jest lepiej. Co doceniasz w swoim życiu? Za co możesz być wdzięczny? Praktyka wdzięczności może uczynić cię bardziej spokojnym, bardziej szczęśliwszym. Codziennie zapisuj sobie, za co jesteś wdzięczny. I rób tak każdego dnia, aż wyrobisz w sobie taki nawyk i dostrzeżesz, jaką wartość ma twoje życie.